Posterunkami, które wspomagają pracę dyżurnych ruchu, są posterunki techniczne, aczkolwiek zdarzy się sytuacja, że posterunkiem technicznym jest również nastawnia, gdzie pracuje ten dyżurny ruchu, ale uwaga, troszeczkę tutaj definicja będzie inna, a mianowicie posterunek techniczny przeznaczony jest do wykonywania, organizowania i nadzorowania czynności związanych z ruchem kolejowym. Wspomożemy się tej pięknej prezentacji, a mianowicie, a w zasadzie tej pięknej tabeli, tylko coś tu nie pasuje, ktoś pomyśli tak dokładnie, ponieważ od pewnego czasu nie ma już posterunków dyżurnych ruchu peronowych oraz posterunków dyżurnych ruchu manewrowych. Tego już po prostu nie ma. Także od niedawna mamy taki podział, że posterunki techniczne składają się z posterunków stwierdzania końca pociągu, posterunków dróżników przejazdowych oraz posterunków nastawczych. I znowu, tak jak było to w przypadku posterunków ruchu, w prosty, normalny sposób postaram się Wam to wszystko wytłumaczyć na podstawie grafiki. Także nie przedłużając czasu, jedziemy, a mianowicie weźmy sobie posterunek stwierdzenia końca pociągu. Jak sama nazwa wskazuje, jest to posterunek techniczny, którego zadaniem jest potwierdzenie prawidłowości wjazdu pociągu. I uwaga, będę posługiwał się planem schematycznym stacji Bukowiec. Jak widać, od strony Opalenicy znajduje się nastawnia dysponująca BK, a od strony Chojnik nic nie ma. Ok, no dobrze. Jak pociąg będzie wjeżdżał od strony Opalenicy, to spokojnie dyżurny ruchu sam sobie zobaczy, czy pociąg wjechał w całości, czyli z końcówkami. Ok, sam sobie potwierdzi przyjazd pociągu. Dobra, ok, ale problem robi się, gdy pociąg chce wjechać od drugiej strony. No to uwaga, jeżeli nie ma tam nastawni wykonawczej, no to uwaga, dyżurny ruchu całym okręgiem, całą stacją dysponuje, to znaczy wszystkie rozjazdy, wszystkie semafory na tej stacji on obsługuje. No ale co z tym stwierdzeniem końca pociągu? No właśnie, wtedy zabuduje się tak zwane PSKP, czyli posterunek stwierdzania końca pociągu. I jak pociąg ładnie, pięknie wjedzie, to ten zwrotniczy, który jest tam zatrudniony, bo przeważnie zwrotniczy jest zatrudniony na posterunku stwierdzenia końca pociągu. Wtedy uwaga, on patrzy, aha, końcóweczki są, dzwoni do dyżurnego ruchu albo obsługuje pewne urządzenia. Wszystko zależy, w jaki sposób mu głosi, że pociąg wjechał w całości. Wtedy na tej podstawie, na podstawie tych informacji dyżurny ruchu może stwierdzić, że przyległy szlak lub odstęp jest wolny. Tak to jest. Ktoś myśli, złota robota, też bym chciał, no ale pamiętajcie, że na kolei nie ma tak łatwo, a mianowicie temu zwrotniczemu na SKP jeszcze można dołożyć różnego typu obowiązki, a mianowicie takie, że może on obsługiwać przyjazdy kolejowo-drogowe i przejścia, jeżeli oczywiście są.
Może również nastawiać drogę przebiegu, jeżeli, uwaga, na przykład coś z rozjazdem numer 13, 14, 15 będzie coś nie tak, no to jest logiczne, że dyżurny ruchu od siebie tam nie pójdzie, tylko wyśle, uwaga, zwrotniczego, który ma bliżej i mu poleci wtedy nastawić odpowiednio drogę przebiegu. Może również dokonywać oględzin rozjazdów, oczywiście w przerwach między pociągami. Dyżurny ruchu wie, kiedy jest przerwa, ma na podstawie EDR-a, czyli elektronicznego dziennika ruchu, podgląd gdzie, co i jak i wszystko sobie zobaczy na spokojnie. Ok, co jeszcze może robić? Doręczać rozkazy pisemne na polecenie dyżurnego ruchu. Jak najbardziej na takich posterunkach, tam gdzie zwrotniczy, są bloczki rozkazów. Jak najbardziej może tutaj rozkazy pisemne tutaj również doręczać. Nie dyktować, bo nie ma radiotelefonu pociągowego, może i wyłącznie tylko doręczać rozkazy pisemne. Ok, także na tym to polega. Ale dzisiaj, uwaga, są jeszcze SKP, ale głównie, uwaga, albo się po prostu montuje kamery. Tak jak ja miałem w Jabłonowie, jak pracowałem jako dyżurny ruchu, jak pociągi wjeżdżały od strony Ostrowitego czy Brodnicy, tam owszem, budynek nastawni wykonawczej jest, ale on jest już prawie rozebrany, już tam gołocony i tak dalej. No ale wstawili tam kamerę i wtedy ja stwierdzam od siebie z nastawni dysponującej, czy pociąg wjechał w całości, czy nie. Od strony Brodnicy i od strony tutaj Ostrowitego. Ok, kolejny posterunek bardzo dobrze mi znany z tego względu, że tak zaczynałem tutaj przygody na kolei, a mianowicie posterunek dróżnika przejazdowego, innym słowem strażnica. Jest to posterunek techniczny, którego zadaniem jest kierowanie ruchem na przejeździe kolejowo-drogowym przy pomocy sygnałów ręcznych albo systemów lub urządzeń przejazdowych wyposażonych w rogatki zamykające całą szerokość jezdni. O przejazdach kolejowo-drogowych będzie bardzo długi temat z tego względu, że tam jest bardzo, bardzo dużo tego. Ok, jeżeli chodzi o przejazdy kolejowo-drogowe, ten tam pracuje dróżnik przejazdowy przeważnie. On może obsługiwać przejazd kolejowo-drogowy lub przejście zarówno z miejsca, jak i z odległości. Wszystko zależy od usytuowania. Pamiętajcie też, że tutaj przejazdy kolejowo-drogowe również mogą obsługiwać dyżurni ruchu, nastawniczy oraz zwrotniczy. Także tutaj nie zawsze jest tak, że tylko i wyłącznie obsługuje dróżnik przejazdowy, ale w przeciwieństwie do tych trzech osób, do tych trzech stanowisk, dróżnik przejazdowy to jest jego jedyne zadanie, czyli kierowanie ruchem na przejeździe. Oczywiście również dba o tam mienie, tutaj może jak najbardziej kierować ruchem na przejeździe. Co jeszcze może robić? Tutaj czasem odśnieżanie też wchodzi w grę, jak najbardziej czyszczenie żłobków. Wszystko jest określone w instrukcji IR7, czyli w instrukcji o obsłudze przejazdów kolejowo-drogowych. Tam są również zadania dróżnika przejazdowego.
Ok, przechodzimy do posterunków nastawczych. Jak sama nazwa wskazuje, one coś nastawiają. I uwaga, pierwszym takim posterunkiem nastawczym jest nastawnia, a mianowicie uwaga, jest to posterunek nastawczy wyposażony w urządzenia nastawcze z funkcją zależności sygnałów na sygnalizatorach od położenia zwrotnic oraz posiadające urządzenia blokowe i łączności. Pewnie ta definicja za wiele Wam nie mówi, ale ja mam swoją taką uwagę, bardzo podobną, a mianowicie jest to taki, nastawnia jest to takie miejsce, taki posterunek, gdzie uwaga, jeżeli źle ułożymy zwrotnicę, to nie podamy sygnału zezwalającego. Takie są zależności. Jeżeli to będzie źle ułożone, to nie podasz tego. Krótka piłka. W to jest właśnie wyposażona nastawnia, w tą zależność, także wstawiliśmy to, daliśmy tą zależność nastawni, że jak będzie źle droga ułożona, to nie podamy sygnału zezwalającego. Również nastawnia posiada urządzenia blokowe, czyli różnego typu urządzenia blokady liniowej na przykład oraz urządzenia łączności, czy to łączność przewodowa, czy to łączność bezprzewodowa. Także krótka piłka. Ok, to nie koniec, jeżeli chodzi o nastawnię, z tego względu, że wśród nastawni wyróżniamy nastawnie dysponujące oraz nastawnie wykonawcze. Na pierwszy rzut oka piękne budynki, wyremontowane, fajnie, pięknie, ale nie na tym rzecz, a mianowicie jak rozpoznać z daleka, czy jest to nastawnia dysponująca, czy jest to nastawnia wykonawcza. Pamiętajcie, wielkość w tym przypadku nie ma znaczenia, bo niektórzy myślą, że jak duży budynek to nastawnia. Wcale nie, uwaga, patrzymy po oznaczeniach, bo pokażę Wam, mogę Wam też pokazać jak najbardziej parterowe nastawnie, malutkie nastawnie, nawet w kontenerze schowane, które też to nazwiemy nastawnią. A pokażę Wam odwrotnie, wielki budynek, a jest to budynek dróżnika przejazdowego, tak zwana strażnica. Także nie patrzymy na wielkość budynku, patrzymy po oznaczeniach, a mianowicie nastawnie dysponujące będą miały wyłącznie litery, na przykład gniewkowo moje GI. Ale uwaga, nastawnie wykonawcze będą miały oprócz liter jeszcze cyfry. Na przykład zdjęcie Sierpic mamy CP, CP1 na przykład, CP1, CP2 i tak dalej. Także aby nastawnia dysponująca była nastawnią dysponującą, musi mieć tylko i wyłącznie litery, a nastawnia wykonawcza, jak chce być nastawnią wykonawczą, jeszcze musi mieć cyfrę. Dla przykładu zobaczcie, na nastawni dysponującej, pamiętajcie, pracuje dyżurny ruchu, aczkolwiek może też pracować nastawniczy, ale nastawniczy nigdy nie pracuje sam, musi pracować razem z dyżurnym ruchu. Wszystko w zależności oczywiście od wielkości nastawni, specyfiki pracy pociągowej i manewrowej. I jeżeli chodzi o dyżurnych ruchu, o nastawnie dysponujące, mamy CP, WE, GI i tak dalej. Ale uwaga, jeżeli mamy nastawnie wykonawcze, tam z reguły pracuje nastawniczy. To co my mamy? Mamy takie CP1, WE1, WE1, GI1, SR1 i tak dalej, i tak dalej.
Ok, teraz ktoś zapyta, a co jeśli, uwaga, w przypadku gdy na danej stacji znajduje się więcej nastawni dysponujących lub wykonawczej? I od razu, nie szukając daleko, przejdę do stacji Bydgoszcz Główna, bo tam znajdziemy 4 nastawnie, a mianowicie dwie dysponujące, BGA oraz BGB, a także każda ma swoją podległą nastawnię wykonawczą, a mianowicie BGA ma nastawnię BGA1, a nastawnia BGB ma nastawnię BGB11. Tak to właśnie jest. I teraz uwaga. Nastawnia BGA może wydawać tylko i wyłącznie polecenia nastawni BGA1. Nie może nastawnia BGA wydawać poleceń nastawni BGB11, bo ona nie podlega pod nią. Pomimo że pracują na tej samej stacji, ale uwaga, ta nastawnia BGB11 jest podległa pod BGB. Tak to jest. I uwaga, jeżeli mamy 4 nastawnie, to w tej sytuacji mamy 4 okręgi nastawcze. Każda nastawnia jakimś tam okręgiem dysponuje, to znaczy tutaj nastawia zwrotnice, semafory i tak dalej. Podział oczywiście jest określony w regulaminie technicznym oraz na planach schematycznych. Ok, i ostatni temat, ostatni w zasadzie punkt jest to posterunek zwrotniczowski i tutaj podaję Wam przykład z mojego Gniewkowa. A mianowicie uwaga, tymi rozjazdami, tymi semaforami i tak dalej ja obsługiwałem dyżurny ruchu z nastawni dysponującej, który znajdował się po drugiej stronie. Okej, no dobra, ale jakie zadanie, tam to troszeczkę jest inaczej zaznaczone, bo tam gdzie jest ta strażnica przyjazdowa w kilometrze 114 025, tam pracuje zwrotniczy. No ale co w tej sytuacji? W tej sytuacji jest to, że on, jak widać, oprócz obsługi przyjazdu kolejowo-drogowego na ulicy Inowrocławskiej, jest to droga krajowa nr 15, bardzo ruchliwa, to on, uwaga, ma również możliwość tutaj, jak sama nazwa wskazuje, z posterunkiem nastawczym, a mianowicie coś nastawiać. Gdyby była taka sytuacja, a powiem Wam, że była, jeżeli mi coś poszedł, nie wiem, nie mogłem przełożyć zwrotnicy od rozjazdu numer 7, 6, 4, 3, 5 i tak dalej, no to w tej sytuacji ja nie szedłem, wysłałem w tej sytuacji zwrotniczego, polecałem mu pójść do tego rozjazdu i nastawić tak, jak ja bym chciał, adekwatnie do danej jazdy. Także, bo gdyby, uwaga, tam była strażnica typowa, gdzie pracowałby tutaj dróżnik przejazdowy, to ja nie mogłem mu tego polecić. Czemu? Bo dróżnik przejazdowy, to znaczy posterunek dróżnika przejazdowego nie jest posterunkiem nastawczym, więc nie może mi nic nastawiać. On może nie jedynie tylko tutaj obsługiwać przejazdy kolejowo-drogowe. Także taka jest rola właśnie posterunku zwrotniczowskiego. Posterunek, który nie posiada tej funkcji, to nastawnia, czyli nie może, uwaga, ułożyć drogi przebiegu i podać adekwatnie sygnału zezwalającego. On może tylko awaryjnie ułożyć drogę przebiegu, a wszelkie zależności mam ja na nastawni. Także na tym to, szanowni Państwo, polega. Mam nadzieję, że to wytłumaczyłem w prosty, normalny sposób. Jak są jakieś pytania, wątpliwości, śmiało pytać, bo ona mówi, jak już pytać, to teraz, bo później wyleci, albo pójdą inne tematy, nie wstydzić się jak najbardziej, pamiętajcie, na kolei nie ma głupich pytań, na każde chętnie odpowiem. Także dzięki serdecznie i do usłyszenia, bo w kolejnym materiale powiemy sobie tory, rozjazdy i wykolejnice.